Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, jestem dla Was dzisiaj z kolejną motocyklową nowością. Za mną stoi już Honda Varadero i uwaga, nie 125, tak jak u nas to w zwyczaju bywa. Mamy tutaj prawdziwą Hondę Varadero 1000. Myślę, że bardzo fajny egzemplarz, jeżeli szukasz czegoś takiego fajnego na dłuższe trasy, coś, co już jest legendą, czyli Honda Varadero, no to być może właśnie ten egzemplarz niedługo pojawi się u Ciebie w garażu. Usiądź wygodnie, zobacz, co dzisiaj przygotowaliśmy.
Uwaga, Honda XL 1000 Varadero. Model, którego chyba no nie trzeba Wam przedstawiać, jeżeli gdzieś tam poszukujecie czegoś takiego, to na pewno sporo o tym sprzęcie wiecie. Ale co do samego egzemplarza, myślę, że jest tutaj na pewno sztuka warta uwagi. Gdzieś tam na pewno od strony takiej stricte technicznej, czy tam ramowej, zawieszeniowej, no to jest motocykl, który bym uznał śmiało jako bezwypadkowy, czyli to nie jest motocykl po jakiejś kolizji, dzwonie, czy nie wiadomo po czym. Całkiem fajnie doposażony, zresztą no chyba to jest już standardowe, ciężko znaleźć golasa, jeżeli chodzi o Varadero, no ale mamy tu oczywiście szybę, zestaw kufra z tyłu, gmole z przodu, light bary, gdzieś tam ładowarkę na kierownicy, więc takie podstawowe bajery tutaj mamy. No ale myślę, że to jest motocykl, na który tak naprawdę wymieniamy olej i można ruszać w podróż. Mamy tutaj fajny komplet opon przód, tył, fajne tarcze, klocki, napęd, więc od tej strony myślę, że za dużo nakładu tutaj po prostu nie ma. No idąc dalej, tak naprawdę motocykl do nas przyjechał z taką całkiem niewielką, można powiedzieć, tego zdjęcia.
Rzeczą.
Miał, tak naprawdę widać, że tejże czaszy gdzieś tam tu po tej stronie tak jakby odszedł z niej lakier. Tak samo na dolnych pługach, te dolne pługi były już takie dosyć mocno potraktowane przez kamienie, więc co my zrobiliśmy, to polakierowaliśmy dolny pług plus tą czaszę przednią. I dodatkowo tutaj mamy jako wypełnienia licznika, mamy tutaj takie jeden i drugi element. One też od słońca były już na tyle wypalone, że po prostu źle to wyglądało, więc są odświeżone, są w czarnym macie teraz i myślę, że fajnie to siedzi. Tak cała reszta motocykla jest w oryginale. Czyli tylne zadupki, zbiornik paliwa, te plastiki tutaj z logiem Varadero to też jest fabryczne od nowości, przednik, błotnik tak samo. Zobaczcie, to są jeszcze naklejki, więc no nie było to z racji żadnego wypadku, broń Boże, ale no po prostu były takie delikatnie przymęczone ten pług i ta czacha, więc stwierdziliśmy, że taki motocykl musi się też prezentować na nowo fajnie, więc no tutaj myślę, że bez przypału. No i co? No cały motocykl prosty, bezpieczny, zrobiliśmy jazdę próbną, można puszczać kierę, więc tutaj żadnych jakichś niedobrych rzeczy absolutnie nie ma. No i myślę, że jak na ten rocznik, jak na Varadero, wygląda to całkiem przyzwoicie. Fajny egzemplarz, fajnie zachowany. Do tego my przygotowujemy komplet kwitów do rejestracji, więc tak naprawdę wyjdziecie prosto do wydziału, rejestracja, ubezpieczenie i to by było na tyle, więc myślę, że całkiem spoko, spoko opcja. Zapraszam Was wszystkich do Żardowa, żeby taki motocykl zobaczyć sobie na żywo. Będziecie mogli usiąść, przymierzyć się. Jak pogoda pozwoli, to także i przejechać. No a pogoda już się robi fajna, słoneczna, więc myślę, że czas najwyższy na zakup motocykla. No i co? Przekręcimy sobie kluczyk. Kluczyki mamy oczywiście dwa plus kufer.
No i co, mam nadzieję, że do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Trzymajcie się ciepło. Siema!